Żeby mamie było weselej. Zdaje mi się, że moja mama jest od jakiegoś czasu smutna. Ale zauważyłem to dopiero tego dnia, kiedy nam na półrocze cenzury rozdali. Gdybym ja był nauczycielem, to jednak pomyślałbym przy każdej stawianej dwójce o ojcu i matce. A przynajmniej zapytałbym tego ucznia, czy jego mama jest zupełnie zdrowa. I gdybym dowiedział się, że nie bardzo, nigdy nie trułbym jej dwójką na cenzurze syna. Moja mama wielkiego zdrowia nie ma, a kiedy zobaczyła moją cenzurę, to się tak przejęła jak nie wiem co. Wieczorem tego dnia przyszła do nas ciocia Gienia i zaraz wszystko zrozumiała. I powiedziała do mamy: Zosiu, nie przejmuj się tak, bo ci się nerwy zupełnie rozkręcą. Koniecznie trzeba ci trochę radości, rozrywki jakieś, zmiany. Tak tu u was ponuro, jak w mogile. Ciocia ma rację. Tatuś też powiedział, że ten kolor przy odnawianiu pokoi nie wyszedł i ściany są sine jak blacha, zimne i smutne. Moja mama mówiła do cioci: Nie, nie, nic mi nie jest, tylko to dziecko tak mnie martwi. Co z niego wyrośnie? Już chciałem wtrącić, że po co mama się martwi jakimś dzieckiem, ale nie zdążyłem, bo ciocia Gienia zaczęła mi takie wymówki robić aż strach, że chyba serca nie mam i jestem taki sobek, że nie myślę wcale o matce, aby jej trochę rozjaśnić życie. Najwięcej się przestraszyłem tych rozkręconych nerwów, bo kiedy raz zajrzałem do budzika i tylko parę śrubek wyjąłem, to sprężyna się rozkręciła i budzik był do niczego. A nerwy to chyba ważniejsza rzecz niż sprężyna w zegarku. I postanowiłem zrobić coś takiego, żeby w naszym domu było weselej. To nie było łatwe. Najpierw czekałem na pomysł. Czekałem i czekałem, a tu nic. I ciągle rozglądałem się po naszym mieszkaniu. Co by tu zrobić, żeby u nas nie było jak w mogile? Nareszcie olśniło mnie. Aż na łóżku podskoczyłem, bo to było z samego rana i już o niczym innym nie mogłem myśleć. Nawet zeszytu z rachunkami zapomniałem. A w szkole idę zaraz do Janka, bo ojciec Janka jest malarzem. Janek, musisz mi pomóc. Dobra jest, pomogę. O co chodzi? O żółtą farbę, ale taką słoneczną. Zobaczę w domu. Jeżeli jest, to jutro przyniosę. Mój złoty, postaraj się. Koniecznie potrzebna. Ale nie przynoś jej jutro, tylko pojutrze. Wieczorem mama i tatuś pójdą na telewizję do sąsiadów, wtedy ja wszystko zrobię i będzie gotowe. Bo ja chcę zrobić niespodziankę mojej mamie, rozumiesz? I przynieść dwa pędzle. Janek od razu zrozumiał. Kiedy przyszedł do mnie, to razem wzięliśmy się do roboty. On zaczął malować szafę, a ja kredens. Kolor żółty był prześliczny, jak samo słońce. Tylko że farby było za mało. Jankowi starczyło na jeden bok szafy i połowę drzwi, a u kredensu cały front został jeszcze czarny.
Janek powiedział: teraz taka moda, że każdą ścianę w pokoju maluje się innym kolorem, więc meble można tak samo. Skoczę po inny kolor. Tylko żeby był wesoły. I rzeczywiście, przyniósł taką śliczną farbę zieloną, zieloniutką. Kiedy wszystkie meble zamalowaliśmy do końca, to w pokoju zrobiło się ładnie, jakby w parku na wiosnę. Już moimi farbami domalowaliśmy na rogach szafy i kredensu pęczki drobniutkich, kolorowych kwiatków. Ach, jak to pięknie wyglądało, jak wesoło! Niestety, zamiast pochwały miałem same przykrości i mama zaraz zmyła z mebli całą naszą piękną robotę. Więc jak ja mam się starać o to, żeby mamie życie uprzyjemnić?